Siemano, z tej strony UWP jest dzisiaj ze mną.
Aragi.
I adipro.
Tak jest i właśnie przywitałem się na spawnie, bo ciągle mnie wywala.
No.
Z beta. Dobra, chodźcie na dwójkę, dwójka, dwójka.
Jestem.
Dobra. I to jest Skyland.
O, ja jestem. Ja uwielbiam to. Ja osobiście tą minigrę uwielbiam.
A, dobra, cicho, cicho.
Po To jest jedna z moich ulubionych gier.
Możesz być przez chwilę cicho.
Tak, powiem tylko, że gramy w MinecraftParty na serwerze skyland.pl.
No tak, i właśnie, to jest serwer minigier.
Polecam.
Tak jest, wreszcie zagramy wersję beta tu są, na razie.
Patrzcie, jakie cheaterzy, patrzcie tam o. Jakie.
Ale ci tuchy.
No dobra, za chwilę rozpoczniemy rundkę.
No i super, teraz solowy też.
I właśnie, wielki powrót Adiego.
Oj.
Dobra.
Halo. Nie jedz chipsów mi tu.
Ale nie jest chipsów.
Czy to jest, a czy fajnie nawet, że to jest MinecraftParty, ale to jest złe, że nie ma tutaj większości minigierek, jak na przykład kopanie diaksów.
O, no, no, no. Ej, a...
Czemu wpieprzasz chipsy?
No, przestań.
Bo lubię.
Dobra, obu, co mówię?
I Sorry, widzowie. Psy zamknąć się. Widzicie, jak nie słuchają ładnie?
Sorry.
O, no, mnie, a siebie nie potraficie?
Kurwa, co to jest takiego?
Dedłeś Łukasz?
No.
No.
Jak coś, widzowie, jak chcę powiedzieć, a nikt mi nie da dokończyć, to jest wielki powrót Adiego, jak mówiłem.
Tak, mów, mów.
Już ostatnio chyba z miesiąc temu nagrywaliśmy z nim. ASG nie wiem, czy jeszcze będzie, bo ciągle jakoś nie działa, nie wiem, co się z nim dzieje.
Nie tylko tobie, niestety.
Ja teraz
Problemy ze serwerem. Siebie nie zabijamy?
Zabijamy się, co ty myślałeś?
Gramy.
A to trzeba było mówić.
A to dlatego... A, dobra. A co ty myślałeś? Tak, stoisz na MinecraftParty.
No tak.
Dobra.
No serio. O, fajnie, 13 punktów mam.
A, pole minowe.
O nie, nie lubię tego.
O, moją...
Jak nie ma łopatki, to wygrywa.
Sorry, mój brat.
Bardzo przepraszamy za brata Adiego.
No niestety nie może zrozumieć, że jak starszy brat nagrywa, to że trzeba sobie pójść.
Niestety jego się nie da wyprowadzić. Tak, bo jest trochę głupi. Trochę tak mocno.
Nie obrażaj mojego brata.
Sorry. Ale przyznam, że trochę, że taki, wiesz.
No wiem, to akurat muszę przyznać.
No i wygrałem rundkę, tak jest.
Ale pewnie tak nic nie zrozumie.
No i wygrałem 5 punktów.
O fuck, nie.
Czekaj, czekaj, no, co mówiłeś?
Ja jestem mistrzem pola minowego, bo zawsze wiem, gdzie jest droga. Wypierdalaj, Aragi, proszę cię.
No dobra.
Już?
No.
No już!
O ale naprawdę zjechałem tego parkura. Ja jestem słaby. Ja raz w życiu wygrałem tutaj parkura.
Ja nigdy tutaj nie wygrałem tego parkura. Jestem przeciwnikiem. Kurde. No kurde.
A ja raz byłem na środku na razie.
Kurde.
I ja ciągle spadam w tym swoim miejscu.
Ja też.
Naprawdę?
No.
No nie, jakbym podskoczył, to bym był tak daleko. Kurde, tyle przegram, tyle przegram.
O jak to... O nie, tego nienawidzę.
Ja to lubię.
A ja tego nienawidzę.
Ja lubię wyścig śmierci. To jest zabawne.
Ej, to nie jest wyścig śmierci, tylko wyścig śmierdzi.
Kurwa, ej!
Zajebaj.
Kanapkę w kanapkę, gościówę. Fuck, spadłem przez laga, wy.
Ja też.
No ja też. To jest wkurzające, że to się zawsze spada nie przez to, że się coś tam zrobiło źle, tylko przez lak się zawsze spada.
No. Dobra, 4 minuty jak na razie nagrywamy, sprawdzałem.
Dobra, to dwie rundki w MinecraftParty pociśniemy, nie?
Czyli... No, siema Adi.
No dobrze.
Adi.
Patrz jaka... To pa, zlagowało się.
Już mam pomysł na nazwę tego. Jak to się nazywa, kurde.
Odcinka.
No, Minecraft Minigames, Waragi Adi Pro, właściwie MC Adi.com, bo muszę zmienić nick, bo coś mu się działo z tym nickiem. Nie wiem do końca co.
Niestety nie mogę wbiec na moim takim podstawowym niku, że tak powiem. Po prostu mnie wywala.
Łucznictwo. Bum!
Wszystkich jadę.
O fuck.
Nie, że wygrałeś.
Wygrałem? Nie, nie wygrałem.
Nie. Jeszcze jesteś ty, Ubo, jakiś...
Kurde, zginąłem.
Ubób już nie.
Adi.
Dobra, to tylko dwie osoby są. Adi kontra Hania 2002.
Tak?
To wygra.
Jest!
Jest!
Ładnie.
Dobra, teraz
I właśnie, nazwę to tak, Minecraft Minigames w MC Adi.com i Aragi Wielki Powrót.
nie lepiej ten, a nie lepiej MinecraftParty.
No dobra.
A moja, kurde.
Gdzie są owcze? Czy już te owcze nie spawnują? No ja pierdolę.
Ja już mam 3 wełny.
Owcza, owcza, owcza.
Pinko. Ej, ja mam 3 męskie Ej!
Najlepiej jedz owce.
Chłopaki, mam...
Zobaczcie, co się stanie, jak się
Chłopaki!
Co, co?
zje owce.
Ja pierdolę.
Tak. Ej, chyba gościa...
Ja pierdolę, zamknij się, Adi.
Co mówię?
Ja mam 3 męskie wełny.
Ja mam trzy czerwone.
Fuck, ktoś mi ukradł. Adi, ukradłeś mi, nie?
Nie ukradłem ci.
Dobra, widzę męską owieczkę, widzę męską owieczkę. Dobra, mam pięć, mam pięć. Ile macie?
Ja mam 5 właśnie tych właśnie męskich.
Ja mam 0.
Ja mam 5 męskich.
A!
<laughs>
Owieczka!
Jak tu można zginąć?
Jak ci owieczka wybuchnie przed ryjem.
Owca, Aragi!
Owca, owca! Jest.
No tak, jest. Jest.
A mam sam owce.
Pada. A jeszcze
Weź siadłem chyba.
Jest! 19 punktów!
A ja...
Ile? O, popcorn! Jest! Jest popcorn!
Ej, tutaj jest jeden zbagowany, czekajcie. Gdzieś tu jest jeden zbagowany, taki cheatowany. Ja na nim ustanę.
Jest popcorn. Moja ulubiona, jedno z moich ulubionych minigierek.
O kurde, prawie, prawie spadłem na pierwszym rozwalonym klocku. O, lag, lag, lagus! No i wszystko przez laga spadłem.
Spadłeś już?
No przez laga.
No. Ja tu jeszcze żyję.
O fuck! Ja też przez laga.
Żyję. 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 Fuck, nie żyję.
O, jest ten zbagowany blok jest.
No nie no, to jest złe.
Widzę ten blok.
Heuterować.
Tak nie powinno być.
O, teraz to będą heuterować.
No, hełter.
Czekajcie, robię sobie osłonię, bo mam w pokoju ciemno, jak na dupie.
7 minut nagrywamy.
A.
Panowie.
O kurwa, to spadało się.
No i teraz odejdę.
No nie mów, kurde. Ja pierdzielę, jeszcze gorzej.
No i dobrze.
Ile macie punktów? Ja 3...
A może nie nagrywamy z MinecraftParty, tylko z czegoś innego. Może z Hide and Seeka.
Za późno.
Za późno.
37 punktów mam, a wy?
Ja 201.
Ja nie.
No bo u mnie się zacięły wszystkie punkty.
A.
Niestety, a miałam z 500.
A.
No.
A no, ja kiedyś też tak miałem, chyba miałem z 200 lepiej zacięło.
O,
Was pojadę. O, widzę jakiegoś gościa z pedalskim klatką.
A, powiem jeden negatywny komentarz pod ostatnim filmikiem z Adim Pro, czyli w czekajcie, jak to było? A, w Adi i ten i Aragi to było dokładnie SG, cytuję. Ten Adi Pro to jakiś wieśniak, co za pała.
Kurwa, zajebałem.
A kto to napisał?
No, Derosmak.
Ja to już wiem, kto to jest.
Nie mów wszystkim ludziom świata.
Nie, nie powiem, ale ja wiem, kto to jest.
<laughs> Twój tata. <laughs>
Wal się.
Jego tata go zjechał.
Dobre.
Dobra, żartuję.
No teraz widzę jakiegoś gościa z DKW.
No serio.
Będzie spektatował.
O.
Spektatuję Buba.
Widzę jakiegoś... Ja też widzę jakiegoś ułuwa.
Yeah! 19 punktów!
Feluś tatusia, kurde.
No co?
Kurwa.
O, jesteś?
No jestem downie.
A.
Ja pier...
Co?
Kurde. Ej, jakiś gościu obok mnie wybuchł i przez niego ja też wybuchłem.
Co? No i tak jest. Co mówiłeś?
Gówno. Sfelu.
A.
No szmato, byłem na końcu, pedale walony!
To przeze mnie.
Zamknij ryj.
Nie przeze mnie.
Sorry widzowie, ale no wiecie, o co mi chodzi. Jakby wam taki pedał Aragi gadał, a wy jesteście na końcu. Wyobraźcie to sobie.
O kurwa.
Teraz mega epicki hop na 3, na 4 kratki.
Nie udało ci się.
Wiecie co, przez chwilę był taki lag. Przebiegłem chyba 5 czy 6 tych płytek mi byłem dwa razy.
No jest! 18 punktów!
No i... O nie, ja tej mapki nienawidzę.
Jak...
Weź, siadam brata ogarnij.
Ty weź to bić!
Tym.
Bić!
Musicie zrobić ten odcinek Adrian próbuje coś zrobić z Tymkiem.
Z tymkiem.
Cicho.
Takim tymkiem, dymkiem.
Nie obrażaj mi brata.
Powiedziałam dymkiem, a nie dymającym. No to widzisz. Kurwa!
Ale chciałbyś.
Ta, chyba ty.
No ja bym nie chciał.
No, Aragi by to chciał z nim.
Wow! Uda mi się. Co?
Nic.
Kurde. Jak ja dalej...
I ktoś wygrał.
Tyle przegrać, tyle kurwa.
Wiedziałem, że ktoś wygrał.
Ale jest!
Dobra.
Moja ulubiona!
Najgorsze.
Patrz, ja teraz wygram, ja teraz wygram.
Ja teraz przegram.
Coś na pewno, Łukasz?
Na pewno. Jak nie będzie lagów, na pewno.
Aragi kanapeczka.
A kurczę! A, przebiegłem!
Kanapkę mnie zrobiłeś, nie!
Łukasz.
Ucieknę! Wyjdę stąd. Aragi!
Kilka.
Jaki parkour. No.
Aha, kurde.
Widziałem cię, jak spadłeś. Aragi spadnie teraz.
Też wygrywam.
A coś spadnie. A możesz powiedzieć
Nagrywamy już 12 minut, chłopaki.
No to może do końca jeszcze jedno, to już kończymy.
Nie wiem.
To zobaczymy. Ile będzie nagrania po tych rundkach. O, patrz, już się napieprzamy.
Kurde, chciałem cię trafić i cię nie trafiłem i dechu.
A ja zabiłem ciebie, Łubu.
Ty ćma.
A ja chciałem strzelać w tych latających.
No i najgorsze powitanie Adiego.
Czyli...
Nie wiem. Czyli ten odcinek.
Ej, jestem ja jakaś dziwka.
<laughs>
Zarobię ją.
Nie można ciebie.
Jestem ja i jakaś dziwka.
Proszę.
Wow.
Z babą przegrał!
Zarobią mnie.
Szukam chłopaka.
Nie, ano to.
Ale ktoś tak pisze, ćmato. Nie.
Będę rąbał owieczki.
Dobra, to ostatnia rundka, bo ja niedługo będę musiał kończyć.
No bo jesteś ćmatą.
Ej.
Dobra, zarąbałem owcę jedną.
Mów o sobie.
Drugą zaraz zarąbię! O, moja będzie! O ty łobuz.
Nie mów o sobie.
Ogień potrzebny.
Tak. Ja nie mogę, jaki debil, on bije tą owcę.
No.
A.
A jakiemuś gościowi zabrałem.
To chyba ja.
Ja ją zarąbać.
Nie, ja. A tam jakaś.
Czemu się owce nie spawnują?
Jest, to właśnie. Kur.
Ala Kachmar.
Aha, 3 owce i tylko 3 wełny mam. 4 owce, 4 wełny.
Ale jakie cituchy. Oni lat... No kurde. Jakie piekle.
I teraz owca Aragiego wybuchnie.
Nie wybuchła.
Ale czy ja powiedziałem, że to ta?
Tak chyba.
Kurde. Wtedy akurat byłem...
14 punktów! Je.
Ja ile?
Ty...
Je, 16.
No.
Jest popcorn. Ej, dobra, kończymy. Robimy ten popcorn i chyba kończymy.
Nie, na koniec już całej rundy w ogóle.
No, nie, no właśnie. A popcorn jest ostatni chyba.
Naprawdę? Dobra.
No popcorn.
To naciśniemy lobby i się żegnamy. Pewnie mnie oczywiście wywali z serwera. Ja szukam tego cheaterskiego miejsca.
Ja też no.
Słuchajcie, może się po prostu pożegnamy w lobby właśnie, przed rozpoczęciem trzeciej rundy.
Dobra.
Worda! Wow, wow!
O co? I go znalazł.
Chyba 4.
Halo, cheaterskie miejsce! Cheaterskie!
Ale do ciebie poszli.
No i widzowie, tak zakończymy chyba za chwilę ten odcinek. Pierwszy raz wygram na popcornie.
Zanim to skończymy, to to chwilę potrwa.
Właściwie to drugi.
A robimy jakiś odcinek z Nether Storma, na przykład robimy jakąś sobie gildię i taki odcinek...
Adrian, nagrywamy!
A dobra.
Nie mówię.
Jaki debil spadł! I koniec, właśnie!
Słuchajcie, chodźcie na F5, się pożegnamy.
No na lobby się pożegnamy.
Jest no.
Chodźcie na tą górę. A ja wiem, dlaczego na tej górze mnie wywala, no bo tam jest lobby.
No.
Chodźcie tutaj się pożegnamy ładnie.
Ile? Ukośnik.
Tam masz tabliczkę, wiesz, geniuszu. Ej, Einstein, Einstein, to masz tam tabliczkę do lobby.
15 minut już trwa.
Wiem.
Ja w środku się powitam, spierdalaj Aragi.
No dobra, czekaj, czekaj.
<laughs>
No Adi, naprawdę.
No to jakiś debil tutaj przyszedł, a nie, dobra, teraz.
Dobrze, to ja się z wami żegnam. Dzisiaj był ze mną.
Aragi.
I adipro.
Tak jest. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Także subskrybujcie kanał tych panów w opisie. Na razie i cześć.